Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien. Jesteśmy dzisiaj w, na wyspie Padok w Jarlheim i jestem tutaj przy Dorot, dlatego że tutaj będę zaczynała questy, e, które będziemy dzisiaj robić, wykonywać i jest ze mną
Jestem dziewczynkiem.
<laughs> jest ze mną Spell i będzie ze mną biegał jak taki typowy dziewczynek. Ja sobie chodziłam tutaj z Dorotką. Jak wiecie, lubię tą postać, nie wiem czemu, ale taka neutralna bardzo. Dobra, to zaczynamy questa. Mam, tutaj mam mnóstwo questów, które muszę zrobić. Mam porozmawiać z wujkiem Bobem i w ogóle i w szczególe tutaj jest tego sporo, więc trochę tam połączę tych questów i żeby, żebyście mieli trochę fabuły. Dobra. Witaj, Lilian! Dzięki za wszystko, co dla nas zrobiłaś. Spotkaliśmy się niedawno, ale czuję, że jesteś członkiem rodziny. Jestem członkiem, a ty dziewczynkiem.
Może lepiej nie być członkiem.
Nie byliśmy pewni, jak ci podziękować, ale udało nam się zorganizować dla ciebie mały prezent jako znak wdzięczności za wszystko, w czym nam pomogłaś. No tak, mały znak wdzięczności, przechujowy wyścig, który, który, którego mało kto lubi i w ogóle jest ciężko, ciężki. Spoko, taki znak wdzięczności. Okej. Porozmawiaj z Bobem, który ma dla ciebie małą niespodziewajkę. Fajnie, prawda? Fajnie. Do zobaczenia wkrótce. No dobra, tu możemy sobie pójść do Boba. Będziemy mieli wyścig, a że mam konia niedoekspionego, to idealnie będzie, prawda, jak w spelu?
A jak, wiadomo.
No, a gdzie ty jesteś? Bo nie wiem, czy już trafisz tu, czy nie trafisz na, na wyspę Padok, bo spell jeszcze nie do końca trafia. <laughs>
<laughs> Tak, ja w Star Stable nie umiem trafiać. Ale jestem, jestem na promach w Forcie Pinda.
No dobrze, to jeśli jesteś w Forcie Pinta, to z promów pojedziesz w prawo i przez most, znaczy w lewo i przez, przez most w lewo i, i już.
Czy to przypadkiem nie jest... Nie, to nie jest zielony prom.
Dobra, to jesteśmy przy wujku Bobie. Hej Lilian, czujesz się w nastroju na zawody? Nie. Ale dobra, jedziemy. Dorit powiedziała, że mamy dla ciebie prezent. No, nie, po, nie powinna ci mówić, to miała być niespodzianka. Ech, no i była. Mówiła, że będzie to niespodzianka. Okej, wygląda na to, że y, pomieszaliśmy wszystko. Więc oto, co sobie pomyślałem. Od dłuższego czasu zastanawiałem się nad wyścigiem na wyspie Padok i kiedy zobaczyłem, jak pomagasz nam wszystkim, uświadomiłem sobie, że długo, że to, co, że za długo z tym zwlekam i nadszedł czas, aby coś z tym zrobić. Wykrzyknik. <laughs> Podkasałem rękawy i pracowałem całą noc, aż wszystko nie będzie gotowe. No, całą noc pracowała, ja z tym zwlekam jakieś dwa miesiące. <laughs> Spoko. Dzięki, dziki wyścig na wyspie Padok jest gotowy. Oczywiście niespodzianka polega na tym, abyś przejechała cały tor do końca, gdzie będzie czekać na ciebie prezent od nas. Myślę, że nie jest to tak ważne, że pomieszaliśmy niespodziankę z prezentem. Jak ci się podoba?
Chcesz wziąć udział w całkowicie nowym wyścigu? Super, ja zacznę odliczać. A, dostanę ci żemki.
Mam pytanie, czy ja, jak on odliczy, to ty wybuchniesz?
Tak, będę wybuchać. Bum! Dobra, jadziem, jadziem, ten wyścig, jadziem. Tu Spelo mówił, że się koń nie zawiesza po aktualizacji. Na, na pewno na tym wyścigu będziemy mieli możliwość <laughs> zobaczyć to, czy się nie zawiesza. Tu...
Ale serio, powiem ci, że to jak zrobili teraz ruchy tego konia, że on nie, um, nie dębuje przy każdej przeszkodzie, to jest w porządku, serio.
Uh. No, <laughs> właśnie mi koń zadębował. <laughs> Tak serio, serio.
A napiszę im, a idź pan w chuj!
<laughs> Dobra, słuchajcie, no dobra, no, no jedziemy sobie dalej. Ja ten wyścig nie dość, znaczy lubię go, ale on jest taki trochę męczący, powiem szczerze. Jest taki dosyć trudny, ciężko tu się wyrobić, ale da się. Kiedyś go bardzo nienawidziłam, teraz się da. No, no jakoś wiecie, znaczy pomijając to, że mam konia na dziesiątym poziomie i powinnam to wyrabiać na każdym zakręcie. No ale dobra, już pomijmy ten fakt. O, tutaj, tutaj, tutaj. No ale dobra, ogólnie wyścig fajnie, że mamy. Już będę miała kolejnego wyściga do zrobienia, żeby konia potekspić. Będzie mi szybciej to szło. Zawsze te parę punktów więcej dziennie. Bo w końcu trzeba tą linię, Lilian ogarnąć, żeby miała trochę wyższy poziom, nie? Ojej, no.
Eliien. Jestem w Jarlane.
No to mówię ci w, pra w lewo, jak wyjedziesz z promu, w lewo i w lewo przez most. Ja tu jestem.
Okej.
Tylko zaraz to będziemy szli.
To...
<laughs>
<laughs> Nie, to dobrze, że wiesz, że dojechałem, tak? To jest jakieś osiągnięcie w moim...
No, dojechałeś. Tak jest.
z mojej strony.
Uwaga, będę czytała wujka Boba. Hmm, doskonała jazda, Lilian, bardzo dobrze. Oto nasz prezent. To od wszystkich z wyspy Padok. Jako podziękowanie za twoją pomoc. Dziękuję ślicznie. Ja w ogóle chciałam powiedzieć, że kiedyś, kiedyś, kiedyś to ja tym wyścigiem tylko i wyłącznie nabijałam, słuchajcie, nabijałam sobie tutaj reputację, nabijałam sobie maksymalną, także nie narzekajcie, nie narzekajcie. E, dostawa mleka, aha, to jest jakiś drugi ten. Jesteś? Jesteś. Siem, siema, siema dziewczynku.
Jestem koniem.
Cho, chodź, dodamy cię do grupy.
Dzień dobry.
I chodź, zrobimy sobie tutaj tego wyściga, jak tu już jesteśmy we dwójkę, to zrobimy z tego wyściga.
Z tym dzieckiem, które zbudowało cały...
Tak.
Dobra.
Tak, z tym dzieckiem się zbudował cały parkurek.
Ono chyba jakiś, nie wiem, nandrolon brało.
To one po prostu ona rośnie strong woman. Słuchaj.
Wpadło do kociołka z y, testosteronem.
Tak. <laughs>
No, dobra.
Wsadzili ją na trzy zdrowaśki do kociołka z testosteronem.
E, zwo- dobra. Przepraszam, po prostu tak. No, ten wyścig powoduje u mnie emocje.
Dziewczynku. Dziewczynku, ten wyścig jest bardzo fajny.
Chyba że jesteś mną.
<laughs>
Gdzie...
Okej, dobrze, nie mam więcej pytań.
Co, co, co ja teraz, gdzie, gdzie ja teraz?
<laughs> Au.
Co? Co tu się stało?
<laughs> Nie mów, że go zlamisz.
<laughs> Nie pytaj.
Jestem trzecia dzisiaj. To też słabo, bo się potknęłam ze trzy razy.
Nie, <laughs> znowu muszę robić, nie.
Naprawdę?
Tak?
Naprawdę?
Wiesz, że ja najpiękniej.
Ale tak seriously?
Tak?
Poważnie?
Aha.
O Jezus Maria. Ten wyścig jest prosty i superowy. Dobrze, to jak Spelo robi sobie ten wyścig, to my sobie zobaczymy, co my tu będziemy jeszcze robić.
Ja powiem ci tak, e, tak e, ostatnio udało mi się i tak nie zlamić w wyścigu z czarownicami, więc to i tak jest dla mnie osiągnięcie.
Tak? No jest, faktycznie.
No, stop, stop.
Mamy tak, ostatni kawałek mapy, więc tego na razie nie będziemy robić.
Pięknie.
Początek nowej ery to jest zupełnie na nowe questy, więc nie będziemy. Kolejka tak samo nowe questy. Życzenia kurczaków chyba też nie pamiętam tego zupełnie. Pojedziemy do Fortu Pinta i będziemy robić po pierwsze najważniejsze bezpieczeństwo. Potem tak, ułaskawienie przestępcy. O, to tu pojedziemy do Filipa i ułaskawimy przestępcę. I to może być chyba to wszystko. Chociaż nie, bo to też są, na, myślę, że więcej tutaj questów będzie, więc yy, wątpię. A i do Hermita pojedziemy w innym odcinku. Dobra, to teraz idziemy do ułaskawienia przestępcy i do y, ochrony.
Okej.
Masz? Masz.
Mam nadzieję.
To to chodź. Kłusujemy, biegniemy, patatajamy. A ja dzisiaj do stajni jadę. <laughs> Jaka uciecha!
Zazdroszczę, serio.
Ty żeś Moniki nie poznał. Monika jest fajna. Znaczy szefowa, nie?
Mhm.
Wiadomo, szefowa. Szefowe są fajne. Znaczy nie no. Większość. Znaczy w sumie to część. W sumie to ma mała część.
<laughs> Większość, ale w sumie to mało.
<laughs> To jest... To jest tak jak z teściowymi. Fajne, fajne, ale potem się mniejsza część robi fajna, a potem bardzo mało jest fajnych teściowych. I tak dalej.
Wiesz, to jest tak jak w...
I tak dalej. No.
Boże, Pan Tadeuszu, kochajmy się, ale tak z daleka.
A, dobre, dobre. <laughs> Jedziesz, jedziesz? Dobrze, jedziesz.
Jadę, jadę. Właśnie zagrindowałem oczywiście na płocie, ale to już inna kwestia.
A, spoko. Dobra, to ja tutaj do farmy wjeżdżam, także mnie znajdziesz na farmie na pewno. Ta, tą farmę u mnie bardzo lubię, bo pamiętasz, jak byłeś u mnie na wsi? To jest takie wielkie drzewo na środku, u mnie też były dwa, no ale wiesz co chodzi, nie?
Mhm. O, wiem, wiem.
To mi tak bardzo przypomina właśnie dom i tak dalej, wiesz, no, wiesz, no. Popatrz, patrz, tu jest ten domek, gdzie, gdzie, gdzie wiesz, nie, tak?
Ja... Mhm.
Tutaj, tutaj, tutaj jest droga, to po prawo. Tu są te szopki, co tam ci mówiłam, a tutaj jest stodoła, czy tam coś tam, co było, a teraz, wiesz, wyjebisty skalniak.
Ja wiesz co, powiem ci, że pamiętam ten quest na szukanie bliźniaków i mi się to bardzo źle kojarzy.
Aha, dobra. Czytamy, co tutaj chcą od nas. Bo my tu mamy już na maksymalną reputację, ale nie zrobiłem jeszcze tego questa. Tristan naprawdę się zmienił, nie uważasz, Lilian? Nie wiem, nie pamiętam. Pracuje ciężko od rana do nocy, bez nawet mm, słowa skargi. Wczoraj o zachodzie po powiedziałem mu, że zrobił dziś wystarczająco, ale on odpowiedział, że musi skończyć zadanie, które niedawno zaczął. Kurwa, z leniucha do pracusia. Dobre osiągnięcie.
Nie tylko to Lilian. Przedtem był leniwy i, i obijał się, odbijał się od ścian. Aha, <laughs> dobra. Myślałam, myślałam, że źle przeczytałam, to i tak napisane jest.
Okej.
A teraz, ale teraz robi wszystko idealnie i totalnie perfekcyjnie. Escape. Ja sam lepiej nie zrobiłbym tego, co on. Tyle niuchu, ty! <laughs> Syna wykorzystywać, tak. Naprawdę się zmienił. Myślę, że od, odsłużył już swoją karę, ale chciałbym... Klikałam to, czemu to się nie kliknęło? Chciałbym dowiedzieć się, co jego mama Idun ma do powiedzenia na ten temat. A, to nie był jego syn, to był syn właśnie tych Goldspurów, sorry.
Oni, oni chyba mieli to jakąś dziewkę, co ją chciał zbrzuchacić.
Mm, nie, <laughs> on nie chciał już brzuchacić.
No jak nie, potem siedzieli w jakimś domku na drzewie.
To nie ten, to nie ten, to czy to jest ta historia, to nie ten.
To nie ten?
To jest brat tej dziewki, bo on nie lubi, on nie...
A, <laughs> to gra o Tron!
<laughs> Bo on nie lubił tego brata, tego chłopaka tej dziewki i dlatego zajebał kurczaki z kurnika i powiedział, że ten chłopak tej dziew- dziewki.
A, rozumiem.
Rozumiesz? I on tak chciał, no i na razie ten. Coś tu, a tutaj chyba to też. Dobra, cicho, poczekaj, bo ja, ja zgubiłam te, czekajcie. No wiecie, co jego mama Idun ma do powiedzenia na ten temat. Ona również jest częścią tego i bez jej opinii nie podejmą żadnych kroków. A, bo on miał u nich pracować u Sunfieldów. Dobra, już wiem. Lilian, czy możesz pojechać zapytać się Idun Goldspur, czy zgadza się na zwolnienie Tristana z obowiązków? Mogę. Chciałam powiedzieć, że w ogóle yy, kończę reputację u Goldspurów i nie mam co robić na Lilian. To jest śmieszne i dziwne. Chodź. Chodź, spelaftowy.
A to możesz zrobić na tym koncie, nie ma problemu.
Tak, tak, tak. Oj, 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 dobra. Skoczyłam. Jesteś?
Jezu, co się stało?
<laughs> Jedziesz?
Tak, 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 ale jest tak, takie piękne animacje po prostu, że aż normalnie wyrzuca konia w powietrze, jak stajesz na murku.
Dobrze. <laughs>
No super! Najlepsze animacje.
A, coś mówisz o niedębowaniu, tak? To właśnie mi koń zadębował znowu. Nie, animacje są super, fajnie, pięknie, tylko trochę już z tego...
Jezu, po prostu.
Tam ludzie pisali mi właśnie, pisaliście mi, że tak wygląda półświat, ale nie wiem, wydaje mi się, że nie zawsze i nie u każdego i tak dalej, ale to tak raczej nie, bo się powinien człowiek bardziej trzymać. No nie wiem, ja się nie znam, bo w półświacie nie jeździłam, tym bardziej takim tempem.
Wiesz co, ja... Mhm.
Ale wiecie, o co chodzi, no tam jedni pisali tak, drudzy pisali tak, no może to kwestia jazdy.
No właśnie, głosy byłyby takie bardzo podzielone, z tego co widziałem też.
Mhm, w ogóle, ogólnie, o super, głosy są bardzo podzielone odnośnie animacji, powiem szczerze, jedni są zadowoleni na przykład z, z tego, że stoi koń i postać super, super, na przykład ja i Atakama, Atakama jest zadowolona, a ja nie do końca, bo mi postać wisi w powietrzu.
Czytam tutaj komentarze. Mhm.
Na przykład Atakama tam mówi coś tam odnośnie czegoś innego, jest zadowolona, albo niezadowolona, to ja jestem zadowolona, tak wiesz. Yy, bardzo są głosy podzielone i ludzi, i w ogóle zauważyłam właśnie też w komentarzach i Atakamy i tak dalej, że bardzo głosy są podzielone odnośnie tej animacji. Jedni po prostu uwielbiają, drudzy nie do końca, jedni to, drudzy tamto, w ogóle masakra, ktoś tu bliźniaków szuka.
Mhm.
Także w ogóle głosy są podzielone bardzo, ale w ogóle zaraz zatrzymamy się, jeszcze ci przerwę, to zobaczysz, jak moja postać wisi w powietrzu.
Ja wiesz co, powiem ci, że... Mhm. Pewnie, pewnie.
Ona nie siedzi w siodle, zobacz.
Spójrz na to.
Ej, no powiem ci, że ja myślałem, że tylko w Star Wars są takie te pojazdy lewitujące, a tu jednak, kurde.
Nie. Zobacz, że ty masz ładnie nogi w strzemionach. Bardzo ładnie twoja postać siedzi w siodle. Moja postać nie siedzi w siodle, zobacz moje strzemiona.
No właśnie tak widzę, że ma tak, znaczy strzemiona jest jakby równolegle z koniem, a ty, twoja noga wisi gdzieś, gdzieś między nim a...
Lepiej, no właśnie, lepiej to wygląda w Powinna ta postać po prostu być niżej. Bo tak jak powiedziała taka ma, one mają bardzo ładną, yy, właśnie weszłaś w ekran, kiedy chciałam coś pokazać, to stój, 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 będę pokazać sobie.
Przepraszam.
Nawet lepiej.
Okej.
Bardzo ładne mają linię od właśnie ucho, łokieć, staw barkowy, bioderko i pięta, super pięknie, ale no po prostu i tutaj też ta linia powinna tam do pyska, no powiedzmy wodze powinny być inne. Ale ogólnie to moja postać po prostu wisi w siodle, no dupa ma, dupę ma na tym, więc to nie jest do końca... Dobra, no nieważne. Ech, czytajmy ten, ten. Um, uwolnić Tristana? Tak. Więc mówisz, że Filip uważa, że Tristan został ukarany wystarczająco i zastanawia się, żeby go wypuścić. Hmm, słyszałam dużo dobrego o nim od Izoldy ostatnio. To jest ta Izolda, ale nie została zbrzuchata, zbrzuszona, jak ona tam. Roz, rozmawia z nim ostatnio, kiedy...
Dobrze.
Rozmawiała z nim ostatnio, kiedy była na dole, żeby przywitać się z Sunfieldami i powiedziała, że wydaje się być odmieniony. Wiesz co? Wierzę Izoldzie i wierzę Filipowi. Filipowi, a jeśli oni uważają, że kara jest zakończona, to tak jest. Daj znać Filipowi, że zmieniłam decyzję i zgadzam się z nim. Tristan zapłacił za swoje przewinienia. Ha! Cudownie! Nieprawdaż? Wkrótce znów zobaczę mojego małego żołnierza. <laughs> Okej.
Co?
Okay.
Co?
Obok, obok niej stoi mąż, także myślę, że co noc powinna tego żołnierza widzieć, ale dobrze.
<laughs> Mo- może wiesz, on po prostu bije go po kasku.
Chodźmy już stąd. Może ona widzi dużego żołnierza.
<laughs> Ale co miałem powiedzieć właśnie, znaczy to jest złe i nie wiem, czy w sumie to, to, to wyrazić.
Mhm, dajesz.
No bo wiesz, no, w Moorland jest taki quest wyskrop konie, no to jakby wiesz, jakby tutaj było nie daj Boże wyskrop Izoldę, no to już w ogóle.
Boję się. Boże! Spell! Ale on nikt jej nie zbruszył.
No, no właśnie dlatego dobrze, że ich nie zbrzuszą.
Boziu! Ja nie mogę. Nie wiem, czemu tędy pojechałam, nie pytaj mnie, chodź.
Znaczy ja nie znam tej mapy, więc to, ja ci ufam.
Aha, bo po, powinnam jechać wyżej, znaczy tam przez miasto byłoby szybciej dużo, no ale dobra. Po, popatatajamy sobie.
Podziwiamy widoki, piękne tekstury.
Tak, te piękne tekstury ani tych restauracji.
A właśnie, wiesz co miałem powiedzieć?
A tu gdzie się jedzie? No, no, tu gdzie się jedzie w lewo.
Mhm. Um, przez most?
A tu w prawo, no.
Koło muru?
No, a tu w prawo.
W miejsce za murem?
Boże!
<laughs> A wiesz, co miałem właśnie powiedzieć też?
No.
Mhm. Że bardzo fajne by było to, gdyby zrobili jakieś relacje z koniem, tak? W sensie załóżmy, że nie wiem, że też jakby właśnie to budujesz, no nie, nie wiem, nawet jakimiś interakcjami, żeby załóżmy ten koń lepiej jeździł, jakbyś miała lepszą relację z tym koniem.
No ale to mówiłam. Tak. Ale ogólnie byłoby fajnie, gdyby, wiesz, gdyby było...
O, w murek.
Gdyby były, wiesz, mamisie po śnupce i tak dalej, i tak dalej, wiesz, właśnie, żeby koń cię bardziej kochał, właśnie do ciebie przyzwyczaił, to było też fajne. Ten hall, hall, okej, okropny hall, okej. Okropny, okropny chłopak przez C H.
Zakupowy.
Kiedy chciałem go wypuścić, uciekł i zostawił mnie jak, jak stoję. Tristan uciekł. No, a ja myślałam, że to będzie zakończenie tej historii, no nie wierzę. Och, niech ja tylko dorwę tego okropnego Tristana Lilian, grr. Czekaj, co to li do licha za has hałas? To brzmi jak głos Tora. Tor. Krzyczy o pomoc, wygląda na to, że głos dochodzi z nadmorza. O mój Boże, musiał iść w dół na nabrzeża, chociaż nie może się tam zbliżać. Pośpiesz się, Lilian, uratuj go, uratuj mojego syna! No, jestem ratownikiem. Nic innego.
Czyli w ogóle wszystkim się jest.
Nie wiem, ale nic innego, nic innego nie umiem powiedzieć, powiem szczerze, nie wiem, jak się mam do tego odnieść.
Ratownikiem, budowniczym. Wciąż wiesz, lepiej niż bycie ginekologiem chałupnikiem.
Ale jeszcze mnie nikt nie zbrzuszył.
Tak.
Dobra.
To...
Tu dzisiaj robią targ koni, widzę, ale co?
E... Hmm. Bardzo, nie, nie, nieważne.
Okej, dobrze.
Bardzo ładnie wjechałem w, w drzewo i nagle miałem wypadek.
Super. A ja właśnie weszłam w dupę Shaira. To nic.
Ha, znaczy,
A, muszę biec, przepraszam. Dobra, muszę biec.
to wiesz, taka muzyka, wiesz, jeszcze, no nie, jak z, z patrolu, słonecznego patrolu.
Tom, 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 topi się, topi się. O, już się nie topi. No.
Co, już utonął?
Nie, jeszcze nie, właśnie.
No, już mi dałaś radość.
Co tu, kurde, jest za dziecko? Aha. Bo próbował go uratować, rozumiem. To jest to dziecko, co próbowało. Dobra, już wiem. Dobra, czytamy. No chodź tutaj.
Em, tak, nieważne.
Ktoś tutaj przyszedł. Eche, eche, dzięki Lilian, myślałem, że utonę. Ktoś coś pisał, tylko nie wiem kto i co.
No to ja napiszę.
Powiem szczerze. Hej Lilian, siemka. E, dobra. Nie mów, że nagrywam, błagam, nie mów, że nagrywam. Pozdrawiam cię bardzo, <laughs> Emily. Ale nie mów, że nagrywam.
Napisałem ci.
E, echem, echem, Tor, czy wszystko z nim dobrze? Ech, echem, co się stało? Zobaczyłem Tora idącego w dół morza i pobiegłem za nim. Nim go dogoniłem, był już przy nabrzeżu. To wszystko stało się tak szybko i nagle. Zobaczyłem, jak wpada do wody i nie wypływa na powierzchnię. Rzuciłem się do wody i zanurkowałem. W końcu znalazłem go. Yy, popłynąłem w stronę nabrzeża i próbowałem wydo...
Stać go na, ziem- na ziemię, mimo że byłem już strasznie zmęczony, kiedy to, kiedy się tu pojawiłaś. Zacząłem całkowicie opadać z sił, ale nie byłem w stanie się podnieść. Gdyby nie ty, pewnie bym utonął. Dziękuję ci bardzo, Lilian, ocaliłaś moje życie. Hej! A oto Tor. Wszystko w porządku, <laughs> mały przyjacielu? No dobra. Um, no dobra, fajnie, fajnie, tylko że tak, kurde, dosyć szybko y, się to wszystko wydarzyło, nie?
<coughs>
Y, Tristan, ty żyjesz, hurra! Tristan, o, umarłeś też, hurra. Chlip, chcę wrócić do domu, jestem mokry, zmarznięty i przerażony.
O.
To po coś tu, hultaju, szedł, ja się pytam. No. Chcę do domu.
Może wiesz, może chodzi o inne.
Chcę do domu, do mamy. Tristan, możemy iść do domu? Nie! Cierp ciało, coś chciało.
Niech to leży.
A ci do wody zarzucę. Oczywiście, że możemy. Tor, chodź do domu. Lilian, spotkajmy się znów na farmie. Chodź, Tor, poniosę cię. Lilian, przecież sił nie masz. Lilian, muszę wrócić do pracy. Zostało jeszcze dużo do zrobienia i chcę ukończyć wszystko przed zmrokiem. Kurwa, jaki pracuś. Powiedz, Filip.
Uto- utopił się, ale spoko, przed rokiem musi...
Nie ma, nie ma siły, jest mokry, nie, spoko, nie?
<laughs> Muszę zrobić.
Po, powiedz Filipowi, że z Torem wszystko w porządku i przepraszam go za... co? Go, jeśli zdenerwował się moim zniknięciem.
Utonięcie, utonięciem.
<laughs> Tak, nigdy nie, spo, nie spróbowałbym uciec. On dobrze wie. No nie wiem, czy nigdy, bo kiedyś uciekłeś. No i co, poszli sobie? A, a to jest ten stary quest, co oni się tepają. Dobra. No to wie. Ej, chyba szybciej biegamy faktycznie trochę. Tylko te ręce ma takie bardzo odstawione od, od, od ciała, jak biega.
Um, a ja właśnie...
To mi się nie, nie do końca... <laughs> Jezu, to wsiadanie jest tak zacne. To mi się nie do końca podoba.
To jest, to jest...
Wsiadanie mi się nie podoba bardzo i y, to, że te ręce ma tak odstawione od ciała, ale dobra.
Wiesz co, ona biegnie jak taki typowy superbohater po prostu w komiksach.
No, no. Dosłownie. Chodź, bo pobiegłam już. Musisz tutaj sobie dostać się do, do tej farmy na górę.
Jeszcze, jeszcze wiesz, powinien być taki, taki soundtrack, nie wiesz. Batman, tu du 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 Batman.
<laughs> Gdzie jest Filip? No, no tak właśnie biega. Tak jakoś nie po dziewczęcemu. Dobra, chodź tu, Filipie. Lilian, właśnie zobaczyłem Tristana wracającego i niosącego na plecach Tora. Obaj byli przemoczeni. Co do licha się stało? Rusz dupę!
No, wiesz co się stało.
Rusz, <laughs> rusz dupę i, i wiesz, i sam idzie, nie tutaj się zgapisz. Och, Tristan, jak mogłem w ciebie wątpić. Ryzykowałeś swoją własną dupę. <laughs> Swoje własne życie, żeby uratować mojego syna. A ja myślałem, że uciekłeś. Przepraszam. Jesteś prawdziwym bohaterem, a nie jakimś parobkiem, który jest uwiązany w mojej farmie. Uwięziony, sorry, uwiązany. <laughs>
<laughs> To ja widzę, że to, to jest takie jakieś, wiesz, psiąt twarzy się dzieje.
Przepraszam.
Tu go, tu go, tu go wiążą, tu obaj mokrzy.
Ja nie chciałam, ale ja nie chciałam, ale...
No, nie, niepokojące.
Ja nie chciałam uwiązać parobka na farmie. <laughs> Bo tam było, że jest uwięziony na farmie jako parobek, Boże. Napisz jej, że nagrywam. Pozdrawiam cię, Billy.
Oczywiście.
Nagrywam, tylko czytam questa. Jesteś wolny, twoja kara została wykonana. Idź do domu na farmę Złotej Ostrogi. No jakby nie wiesz, gdzie jest, gdzie jest jego dom. I uściskaj mocno swoją mamę. Bardzo za tobą tęskniła. Ty o tym nie wiesz, bo ty z nią nie gadałeś. Bardziej niż sobie możesz wyobrazić. No nie wiesz o tym. Zawsze jesteś tu... No, może dzwoniła do niego po nocach. Zawsze jesteś tu mile widziany, Tristan. Od tej chwili jesteś honorowym Sunfieldem. Idź, nie wiem, czym chciała. Idź teraz, ale nie zwlekaj z ponownymi odwiedzinami. No tak, bo przecież kurde, wiesz, nie? Przecież wiesz, nie? Ktoś musi robotę wykonywać dalej, nie?
Ja nie mogę.
O Boże, czekaj, bo dostaniemy jakieś nie wiadomo, nie wiadomego pochodzenia przedmioty. Jestem wolny, Lilian, jestem wolny! Nikt mnie nie wiąże przy kołku, żebym robił na farmie. Nie, dobra, ja, ja żartuję sobie, ja sobie to robiłam.
Jezu.
Jestem wolny, jestem wolny, Lilian. Właściwie to nie cieszę się aż tak bardzo, wolałbym być przywiązany dalej.
Tak.
Naprawdę polubiłem ciężko...
I mieć wkładane różne, różne dziwne przedmioty w różne dziwne miejsca.
Jezu. Naprawdę polubiłem ciężką pracę i starałem się jak mogłem. Na początku nienawidziłem mojej kary, ale teraz myślę, że naprawdę się zmieniłem. Teraz jestem osobą, którą zawsze, zawsze, nie, zawsze, przepraszam, chcia, zawsze chciałem być, ale nigdy nie starałem się zmienić.
Zawsze.
Wiesz co? Od teraz będę pracował ciężko i starał się jak najbardziej. Najlepiej. Muszę mu ci podziękować za to, Lilian. To prze... początek mojego nowego życia. Pierwszą rzeczą, jaką zrobię, będzie powóz do domu. Powrót, sorry, do domu. Co ja, co ja czytam?
Znaczy wiesz, tak początek jego nowego życia, ale...
No, tak. Nie będziesz dawał dupy na farmie. Przepraszam, nie chciałam, nie powiem do, dokładnie, co chciałam, co pomyślałam. Przeproszenie mojej siostry i Lokiego. To był Loki, który nie zbruszył Izoldy. Za wszystkie kłopoty.
Okej.
Nie wiem, czy kiedykolwiek mi wybaczą, ale się postaram. Lilian, mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce ponownie. Możesz zajrzeć na farmę Złotej Ostrogi i pobujać się trochę ze mną w każdej chwili.
Okay. Um, nie.
<laughs> Obiecaj, że zajrzysz!
Ale powiem ci, że serio zauważy... Ale zauważ, jeżeli to jest...
Siema, Lilian.
Jezu, jeżeli brat to jest Tristan, a siostra to jest Isolda, to może być serio jakiś psiąt twarzy siedzieć i jeszcze Kleotron do tego w jednym.
Ale nie, no bo Loke to jest, y, to jest Sunfield, a Isolda i Tristan są Goldspurry.
No tak.
I Goldspur był y, y, Tristan uwięziony na, na farmie Sunfieldów, bo ukradł kurczaki po to, żeby obciążyć Lokiego.
Dobrze, nie zaciążyć.
Dobrze. I on mi proponuje numerek, żebym się z nim pobujała. No nie.
<laughs> Długa rura, krótka rura?
Tak, długa rura, krótka rura, długa rura, krótka rura.
Jezu Chryste.
Jezu, masakra. Cieszę się, że spełniam wasze marzenia i pozdrawiam oczywiście was bardzo, bardzo, bardzo. Pozdrawiam Biankę, czy Blankę, Blankę, przepraszam bardzo.
Proszę przestańcie pisać, czy nagrywasz.
I, i, i pozdrawiam Klarę i pozdrawiam Emilii.
Star.
Dobra. Y...
Ignor, ignor, ignor.
<laughs> Nie. Dostaliśmy białe ciżemki, które pasują bardzo ładnie do wszystkiego. Dostaliśmy takie ogłowie, które jest ładne, ale chyba nie ma statów. No nie ma, czyli pójdzie na sprzedaż. Ale jest ładne. I dostaliśmy takie siodełko, które też jest ładne, nie ma, może nie pójdzie, ładne jest to. No i myślę, że skończymy nagrywanie, ponieważ, bo już nagrywamy sporo, tak mi się wydaje. E, czyli nie zrobiłem wszystkich questów, które chciałam dzisiaj zrobić, także no cóż.
Mogę coś powiedzieć?
Tak.
Ciąg dalszy nastąpi.
<laughs>
Tam, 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 tara, tam, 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 tam.
Nie, zakończyliśmy tą historię definitywnie. Zakończyliśmy tą historię definitywnie, już więcej nie powtórzy. Proszę we mnie do cholery jasnej nie wjeżdżać, po to się odsuwać, żebyście stali sobie daleko od, ode mnie. Tak, żeby byśmy sobie nie wjeżdżali w siebie, Boże kochany. Dobrze, to pozdrawiam wszystkich, był ze mną Spell.
Byłem.
Był Spell, byłam ja, była Emily, Blanka i...
Klara.
Klara. E, I była, i, i była dziewczynek Iza.
Tak, jestem.
<laughs> Jezu, przestań, już nie mów tak.
Aaaa! Adrian!
<laughs> Dobra, wiecie, warto wytrzymać do końca. Boże, wyjdź ze mnie, proszę. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. Łapki w górę mile widziane, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia na końskim szlaku Star Stable.
Cześć.